Cześć! Hej, dzisiaj y, pokażę Wam, jak można otworzyć zwierzaka y, na MoveStarPlanet. Bo wiem, że wiele osób ma jakby z tym problem, no i wiadomo, no bo na komputerze, bo na telefonie jest to o wiele prostsze y, i bardziej intuicyjne. Y, ma z tym po prostu problem i ja też miałam, i ja wiadomo, tam koleżanki się pytałam, ona mi tak długo nie odpowiadała. Y, wchodzimy w te zwierzaki oczywiście. I nie nabierzcie się tak jak ja w zoo, bo tutaj jest jeszcze takie coś jak zoo. Y, I te zwierzaki nie działają tak samo. Y, no, można w Monsters albo Bonies. Y, nie wiem, no jakby jeden pies co wybierzecie i tutaj jeszcze w tym da się zmieniać te kategorie, które się chce. Ja wolę tego nie robić, bo y, to powoduje lagi. I musimy wybrać swojego wybrańca idealnego najpierw. E, ja sobie upatrzyłam tego przed nagrywaniem. Ym, no, nie wiem, trochę się waham. Dobra. Czy się na pewno nagrywa? Oj, oj, przepraszam. Znajdź, znajdziesz go w swoim pokoju. No i taka osoba nowa sobie pomyśli, no to okej, wchodzę w swój pokój. No i co dalej? Mm. No i jesteśmy w tym pokoju. No i co? No i co? Nie ma. I nie będzie. Mm. Y, Tutaj ja mam jakiegoś y, innego, ale to nie o to chodzi, bo to trzeba wejść. Y, <laughs> czekajcie, ja się chyba przeloguję. Jezu, już wiele rzeczy robię tak po prostu z nawyku, tak jak z tym tutaj wejściem w ten pokój. No, bo ja już po prostu wiem, co mam podprogowo zrobić. Yy, no, więc tak, yy, troszeczkę tu się będzie wczytywało. Nie wiem, co ja dzisiaj mam z tym internetem. O Boże, chat on, chat on, błagam, dzisiaj chat on. To dziwne, bo osoby, zwykle ludzie powinni być w szkole, a to, że mnie nie ma tutaj, może inni też mają takie waksy trochę. Znaczy nie, że ja jakoś uciekłam z tej szkoły, nie. <laughs> Chociaż wersję wydarzeń można dowolnie zmieniać. No to wchodzimy w ten ołówek w prawym górnym rogu. Edytuj mój pokój. No i tutaj kliknij artykuł, aby go dodać, no ten. Yy, yy. Mi to też przeszkadza, te lagi. <laughs> No i tutaj mamy takie jajko, nie? No i dajmy je sobie najlepiej w widoczne miejsce, bo potem jak się będziemy nim zajmować, jeśli go zostawimy dalej w pokoju, to tak jakby on, nie wiem jakby to nazwać, no będzie po prostu wygodniej się nim zajmować. I musimy kliknąć zapisz, czyli tę dyskietkę też w prawym górnym rogu.
I okej, tutaj się zapisuje, no, no, super, super, fame dostaliśmy. I musimy kliknąć teraz te jajko. I jak creeper y, z Minecrafta wystrzeli, jest. I teraz na niego kliknąć, jeśli chcemy się nim zaopiekować. Nazwę. Yy, nie wiem. Jakby go zatytułować? Róża. Nie wiem czemu róża. To będzie już róża i tak ma na imię. I tutaj teraz karmienie. No tutaj byle co. Wszystko kosztuje trzy starcoinsy. Jest jeszcze coś takiego jak cukierek tutaj widzicie, za jeden diament. I on podnosi nam y, level o jeden. No i tutaj karmimy i y, możecie zrobić, y, jeśli wam tak bardzo nie zależy, po prostu jedną rzecz kliknąć. Ale tutaj jest taki dymek głodny za i ile godzin. I on głodnieje z czasem. E, no i tutaj już nie chcę, e, nie chcę jeść. No okej. I teraz możemy go umyć. Co mi się strasznie kiedyś gliczowało, ale teraz już jest lepiej. Po prostu pocieramy tą gąbką. No i życie jest piękne. No. I on po czasie, ten zwierzak, leveluje. Możemy to też zrobić w sklepie Diamond, e, jak mi wiadomo, tak od razu do jakiegoś stadium. E, jest forma jajka, właśnie takiego małego, średniego i dużego, czyli ten liściasty, z którym chodzę tak jakby na początku odcinka. I piłeczka, wiadomo. I on jest już niby zaopiekowany, pięknie, ładnie. Tutaj mm, pięćdziesiąt procent. I tym zwierzakiem, który chodzi za nami, też się można zajmować, jakby nie ma problemu, można w jego panel wejść, też klikając. I to można robić również na czacie. I inni nie widzą tej piłeczki w razie co, yy, i że wy tam jakieś chujnie odprawiacie. Yy, no i teraz, jeśli chcemy dostać od niego pieniążki, z czasem daje więcej, to musimy na niego kliknąć. Yy, no tutaj mam buga jakiegoś. Ale jeśli się na niego kliknie, to on często daje pieniążki. Tylko teraz nie chcę. No i koniec zabawy z tym. No dalej, klikaj, bo cię zaraz cyganom sprzedam. Jeszcze mi grę zepsuł. Dobra, jestem z powrotem, zepsuł mi całą grę, ale pieniążki dał w każdym, w każdym razie. E, no i teraz jak go sobie ustawić na profilu? E, no musimy kliknąć tego zwierzaka. Ja z tym miałam taki problem kiedyś. I po prostu go wybrać. Ja tu mam jeszcze całe stado tych zwierząt. Nie wiem, ile ich mam, coś pewnie koło dwudziestu, nawet więcej.
I jeśli go teraz mamy, to tutaj możemy sobie wszystko dowolnie zmieniać. Jeśli kliknie tutaj, to się tekst zmienia, tutaj e, animacja w tym ludziku, e, no morda to morda się zmienia. Tutaj kolor dla V I P-ów i emotki. I tutaj, e, żeby inni to widzieli, musimy zapisz status i wyślij do znajomych. No to to klikamy i on już jest z nami i on będzie się z nami przesuwał teraz. No i idziemy z nim w stronę słońca i on ogólnie może z nami. I tutaj, y, jeśli teraz go usuniemy z pokoju i on będzie z nami tutaj, to czy on nie musi być nawet z nami, to on nam się jakby zachowa dalej, możemy go postawić i usunąć w dowolnym momencie, możemy w ogóle o nim zapomnieć, zakopać go tam gdzieś, nie wiem. No, zwierzaki też można używać do artbooków, no więc fajna sprawa. <laughs> Adios i to będzie na tyle. Nie mam pojęcia, czy to ktoś obejrzy. I się chyba tego mogę póki co nie dowiedzieć. Pa, pa.